Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Markfire17, witam was w kolejnym odcinku z mojej serii z gry Tennis Elbow 2013. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, gramy z Rosjaninem Romanem Kisliańskim. No i cóż, wprowadzimy 3-1, zobaczymy, jak dalej potoczy się ten mecz. Mam nadzieję, że pokonam tego rywala i będziemy w drugiej rundzie turniej rundy kwalifikacyjnej. Tak, jesteśmy dopiero w rundzie kwalifikacyjnej, ale to już zawsze coś. Do tej pory udało mi się ugrać tylko 3 gemy w moich trzech meczach, także wychodzi jeden gem na mecz, a tutaj już prowadzimy 3-1, no i mamy szansę na zwycięstwo w tym meczu. Cóż, od razu przechodzimy do meczu. Rosjanin serwuje. Tak możesz mi grać!
Love 15.
Tak możesz mi grać, panie Rosku, panie Kisliański. Fault. Nie myślę na razie o wygranej, bo tu się różne rzeczy mogą jeszcze zdarzyć. Aczkolwiek bardzo na nią liczę. Ale mi zagrał teraz kąt. Fault, fault. Tak chciałeś mnie wyrzucić, ale ci nie wyszło.
Love 30.
0,30. Ale mi zagrał, ale mi zagrał. 30-15.
15, 30.
15-30. Dla nas 30-15, ale dla niego 15-30. A patrzy się zawsze na... Patrzy się z punktu widzenia serwującego, czyli z 15-30. Jest! 15-40, no i mamy kolejne breakpointy.
15, 40.
No może ten mecz nie potrwa tak długo, jak myślałem. Ale to się jeszcze wiele, wiele rzeczy może wydarzyć. Trafił w linię. O! No, guzik. 40-30.
30, 40.
Ale dalej, dalej mamy breakpointa, dalej jest szansa na zwycięstwo w tym gemie, na kolejne przełamanie Rosjanina, który jeszcze swojego gema serwisowego nie wygrał. O Jezu, co to się stało? Czemu tak mi ta piłka poszła?
Deuce.
No nic, trudno, równowaga. Nie rozumiem, czemu ta piłka aż tak mi poszła. Aż tak, nie wiem, może rama? Nie udało się! Nie udało się Rosjaninowi zagrać tak pięknie wolejem. Więc znowu mamy breakpointa.
Fault? No to teraz full attack. Oj panie, oj panie, czego pan chciał? 4-1. Uła. O Jezu. 0-15.
Love 15.
Ale to jeszcze ta piłka o niczym nie świadczy, już jest po 15.
15 all.
30-15.
30-15.
Aj. Po 30.
30 all.
No kurde.
30-40.
30-40. Jest! Udało się. Udało się jakimś cudem jeszcze tą piłkę uderzyć, jest równowaga.
Deuce.
No i jest szansa na wygranie kolejnego gema. Uuu. Przewaga. Fenomenalny kąt. Out. No i tak się Rosjanin z nami męczy.
Deuce.
Out. Jest nasza przewaga. Wiedziałem, że tak to się skończy. Tak czułem, że to tak się skończy. Ale, no właśnie, ale co z tego, że ja mam przewagę, skoro robię taki błąd?
Deuce.
Aj. Aj! Nie tak. Ale mi teraz odegrał, ale jeszcze zdążyłem to odbić? Tego jeszcze nie... Kurde, nie. 4-2. 4-2, ale jego serwis. Ua. 15-0.
15 love.
No, chyba Rosjanin tylko tak wysoko jest w rankingu właśnie dlatego, że on idzie tak do siatki, że jest takim woleistą. Bo innego wytłumaczenia po prostu nie ma. Dlaczego on jest tak wysoko.
15 all.
Po 15. Pod drugi podwójny błąd Rosjanina. Podwójny błąd serwisowy. Fault. Trzeci. Trzeci raz nie trafia. Trzeci raz z rzędu nie trafia w karo serwisowe. Teraz już mu się to udało. No ale mi zagrał, ale mi zagrał.
30 15.
30-15. Fault. Ach.
40 15.
40-15. Jest! Udało się. Udało się. 40-30.
40 30.
Hop. Zaskoczył mnie tym serwisem. 4-3. No teraz trzeba utrzymać swój serwis. Out. 15-0.
15 love.
30-0. Piękny, piękny forehand. Bardzo mi się spodobał.
30 love.
Bardzo udane zagranie. Gdzie? Gdzie, Rusku? Gdzie? 40-0.
40 love.
Out. 5-3! 5-3! No bardzo mi się to zaczyna podobać. Ale zagrał. No ale taki błąd, taki błąd mając tak...
Love 15.
No już byłem bardzo rozrzucony przez ten serwis. A mimo wszystko tego jednak Rosjanin nie wykorzystał. Zaskoczył mnie w ogóle, że pierwszym trafił. No, już nie było szans. Po 15.
15 all.
Kisliański. Ach. Trzeba było zagrać po prostej.
30 15.
Ale jakbym zagrał po prostej, to bym wywalił.
Jeszcze to przyjąłeś, to tego już nie przyjmiesz. Po 30.
30 all.
No, no, no. Chodź, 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 chodź. No, nie udało się pierwszym. To już chyba nie mam się czego obawiać. Chyba. No ale zagrał po linii.
40, 30.
40-30. Fault. Już 10 minut minęło, czyli tak jak mówiłem. Ten mecz już doprowadzimy do końca. 5-4. Ten mecz doprowadzimy do końca. A w następnym odcinku dowiemy się... Jeszcze w tym dowiemy się, z kim zagramy w następnej rundzie. Ewentualnie, bo jeszcze nie wygraliśmy.
15 love.
15-0. Uła. Uła. Ale wystawiłem mu tę piłkę tak, żeby sobie uderzył.
15 all.
No nie! No nie, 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 nie zgadzam się. 15-30.
15, 30.
Takie błędy mi się nie mogą przydarzać, jeśli chcę wygrać ten mecz. Ledwo co ta piłka przeszła. Jest! Po 30.
30 all.
Już byłem pewny, że ta piłka nie przejdzie.
30, 40.
Że już jej nie uderzy. Dlatego już szedłem do drugiego kara serwisowego. Nie wiem czemu. Ale poszedłem. No i proszę, 5-5. Ten mecz, jak już mówiłem, doprowadzamy do końca. No. Przydałby się przełamać teraz Rosjanina. Ale odegrał, ale odegrał.
15 love.
15-0. No nie, nie mogę z nim przegrać. No ja muszę to wygrać. Za słaby rywal, żeby z nim przegrać. No. Opsaj. No nie, nie, nie tak, nie tak. 30-0.
30 love.
Od razu poszedł do siatki niepotrzebnie. No, niepotrzebnie. Dla niego niepotrzebnie, dla mnie bardzo potrzebnie.
30, 15.
Mam punkt.
Wiedziałem, że tak mi zagrasz. Nie! Kurde.
40 15.
40-15. No nie mówcie, że ja w końcówce z nim przegram, no. 40-15. No nie, no nie, no nie. 6-5. Nie zgadzam się, nie. Zaliczył. Zaliczył linię.
Love 15.
Bomba, poszła bomba, po 15.
15 all.
Jeszcze tam. Jeszcze tam. 30-15.
30 15.
Uła. Jeszcze. Out. 40-15.
40 15.
Będzie tiebreak? Będzie tiebreak. Po 6. Pierwszy tiebreak w naszej karierze. Obyśmy go wygrali. Fault. Oj. Znowu, znowu, znowu mi po kącie zagrał. 1-0 dla Rosjanina. Ale teraz wymyślił sobie kąty. Wcześniej trzeba było tak grać. Out. 2-1. Trzeba teraz zabrać jeden punkt z serwisu Rosjanina. Trzeba go ukraść. Jest. Po 2. Udało się. Udało się. Co teraz robi? Tu zagra. O! Niedobry. 3-2. Out. Po 3. Zmiana stron. I gramy dalej. Kurde. 4-3. W takim momencie podwójny błąd serwisowy. Giń. Po 4.
Kisliański. Uła, uła, ale mi teraz zagrał. 5-4. No nie, no nie, proszę cię, nie. No, dziękuję. Out, po 5. Dobrze. No, będziemy się bronić przed meczowymi. Jedyna na razie piłka meczowa. Out, dobrze. Uff. No, co teraz? Dobrze, po 6, po 6, dobrze. Jeszcze jeden serwis Rosjanina. Fault. Och, kurde. 7-6. Out, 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 jest 7-7, już myślałem, że przegram. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze gramy. Out, out, jest moja piłka meczowa teraz. Boże, co tu się dzieje? 8-7. Podszedł do siatki, uderzył. Ja też. Jest, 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 wygraliśmy. Ale... Aż sam nie mogę w to uwierzyć. Wygraliśmy ten mecz. 4 punkty więcej zdobyliśmy. Wygraliśmy ten mecz. O! Jezu, jak się cieszę. Wygraliśmy ten mecz. Przechodzimy do rundy drugiej, gdzie walczymy z Arganarasem. A Arganaras, zobaczymy zaraz, jakie ma statystyki. I na tym zakończymy. No nie, z Arganasem już nie powalczymy raczej. Aczkolwiek to jest zawodnik defensywny. Ma bardzo dobry forehand, backhand, ale wolei nie ma w ogóle. No ale cóż, bardzo się cieszę z tego, że wygraliśmy ten jeden mecz, bo to już dla mnie dużo znaczy. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie dać łapy w górę. Trzymajcie się ciepło. Do jutra. Cześć!